No, nagrywamy.
Ja tam ze cztery.
Ja nominuję tutaj swoich szkółkowiczów i plus do tego swojego dwóch synów, trzech synów właściwie, Piotra, Przemka i Tomka. Dziękuję.
Proszę, dalej.
Ja nominuję tatę, Mateusza Maklesa i mojego brata.
A ja mam siostrę Ewelinę i chłopaka Pawła.
A ja nominuję Adriana Osmulskiego i Julitę Kalinowską.
Ja nominuję tatę, Patryka Koniecznego i Adriana Ziębę.
Karolina, jeszcze jedną osobę.
Ewę Ćwikłę.
To ja nominuję Kasię Sowę, Adama Cichonia i Kubę Jędrzejczyka.
Ja nominuję Marlenę Tyras, Silwę Pati i Iskę Sudygę.
Ja nominuję Mateusza Głuszka, Martynę Grzesiak i Agatę Kawę.
Ja nominuję obie siostry, Radka Jeża i Szymona Spychalskiego.
Dobrze. Zapraszamy. Tak po żużlowemu. No i jak było? Dziękuję wszystkim.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Teraz podziękować trenerowi.